Te wiersze, które teraz prezentuję, one były przygotowane, w zasadzie zebrane na taki wieczór karnawałowy, który miałam w prywatce. Oczywiście, wiesz, ze strojem, z dodatkami, z gadżetami, do wspaniałej muzyki, która grała. Oczywiście mechanicznej. Delikatność chwili. Otuleni woalem ramion trwaliśmy w tańcu, pragnąc istnieć na wieczność. Nie czuliśmy mrozu ani wiatru, ani wstydu. Ogrzewaliśmy serce od serca. Rozgrzani siłą palących uczuć, przestaliśmy istnieć dla innych, chroniąc delikatność chwili, zanurzaliśmy się w sobie. Ciepłem dłoni muskałeś moją twarz, usta smakowały usta, przeszywał nas dreszcz rozkoszy, a świat wokół przestał istnieć. Unosiłam się na palcach, ty trzymałeś mnie mocno. Kołysaliśmy się w jednym, takim samym rytmie, rytmie bijących serc i oddechów. To był nasz taniec. Niech muzyka unosi nas cały czas na szczyty marzeń, do pragnień o szczęśliwym życiu. Bo życie to taniec. Raz gra muzyka miła, raz taka budząca niepokój. Ale można w tańcu się zapomnieć. Właśnie trwać w chwili, która raduje, unosi, jest spełnieniem marzeń o tańcu z tym, którego się kocha i przez którego się jest kochanym. Wzruszam się, więc już kończę. Pa, pa.